Haul Sheina! Tak wygląda, kochani. Komplecik. A, to są takie spodnie. Patrzcie, takie spodnie niebieskie po prostu. Takie zwykłe. Myślę, że fajne. O Jezu, jakie piękne, zobaczcie. Ja w tym dresie wyglądam, kurde, jak Nicki Minaj po prostu. Ja pier... I zarąbiste, patrzcie na to. Takie, Boże, jak one w ogóle są taki, wiecie, milutki materiał, mają taki struksik, mega są. A, takie spodenki krótkie zamówiłem, bo były za 10 zł. Skarpetki Stitchusia, Boże, jakie słodkie, zobaczcie. Patrzcie, jakie ładne. O! Jejuś. Wow, jaki ładny jest ten róż. OMG, jaki piękny. Glamour! To jest róż Hello Kitty! O, jakie słodkie, zobaczcie, jaki ładny odcień. O, te mikrofoniki mi przyszły, Jezu, będę robić ASMR. Zobaczcie, kochani. Mam dwa głośniczki, takie kabel się podpina do telefonu i dwa pompony. Bam forever, DC dinga dingo, forever. Diddy Andy on the song. Dwa. Case Glamour, taki Hello Kitty, zobaczcie. Jaki ładny, patrzcie, Jezus. Śliczny, co nie? Ocenka, kochani, takiego case'a, Glamourę z Hello Kitty. I kolejny case'ik, taki zwyczajny Glamourę. Zobaczcie. A zaraz zobaczycie moje ubrania Glamour, to opadnie wam kopara, bo zaraz się w nie ubiorę, bo jedna jest piżamą. Zobaczcie, takie dwa case'y, jak to jest przepiękne, Boże, ja to po prostu musiałem mieć, nie? Patrzcie na to. To są trymery do brwi Hello Kitty. Zobaczcie, Boże, to jest piękne. Kolejne opakowanie do AirPodsów, ale za małe chyba jest, nie wiem. Takie jeszcze, ale też za małe, więc mogę wam opchnąć albo za darmo wam dam. I takie jeszcze, patrzcie. Glamour. Taki słodziutki kejsik kupiłem, patrzcie na to, jaki piękny, patrzcie. Oh my gosh. Ten puszek ogromny, patrzcie. Jo pierdziele, patrzcie, jaki puszek ogromny sobie zamówiłem, patrzcie na to. Jezu, jakie piękne, to jest błyszczyk Rick and Morty. O Jezu, jakie to jest, ja pierole. Uwaga, próba testu. O. Jakie glowly! Co to jest?
To są te spodnie ładne, patrzcie. Dobra, tak one wyglądają. Plejada, kurde, gwiazd. Takie spodenki czarne zwykłe. Ja takie zama... Aha, bo to jest komplet. To jest piżama, tak? To jest chyba piżamka. Patrzcie, taka słodka Hello Kitty piżamka. Co to jest? O Jezu, to są takie, patrzcie. To są te takie na nogi, jak to, patrzcie. Są takie, wiecie, żeby myć cały dom. O, glamour, blonde, glamour. Glamour, blonde, glamour i brązetki, i glamour. A i takiego case'a sobie wziąłem. I teraz patrzcie na to, kolejne glamour. Jezu, no zobaczcie na te spodnie. Jezus! Jakie sexy! Ten case, Boże, jaki piękny, Boże. To się... I patrzcie, patrzcie, jest case, nie? I wiecie, tutaj się przymocuje te Hello Kitty na tego case'a. Patrzcie teraz na to. To jest po prostu lusterko. Boże, jakie to jest cute!